Pomimo iż wokół mnie widać prace rewitalizacyjne, dzisiaj chcemy porozmawiać troszeczkę szerzej. Jak Państwo się przekonaliście, projekt Miasta Kamienic to nie tylko rewitalizacja tychże kamienic, ale nadawanie im troszeczkę również innych elementów, funkcji, między innymi stąd murale, stąd projekt artystyczny na Piotrkowskiej 3, ale to również element, o których dzisiaj chcemy Państwu powiedzieć. Chcemy, żeby te piękne kamienice, które odzyskują swój blask, nie były tylko i wyłącznie piękne przez ten krótki okres czasu, ale żeby zachowały swoje piękno na dłużej. Stąd postanowiliśmy, żeby zaoszczędzone środki, które uzyskaliśmy w ramach przetargów z miasta kamienic, przeznaczyć na monitoring. I tak już pierwszy monitoring pojawi się do końca tego roku na tej pierzei na Legionów, które zrealizowaliśmy. Chcemy, żeby mieszkańcy czuli się nie tylko komfortowo w nowo wyremontowanych, ale czuli się również bezpiecznie. Tak jak dążę do tego, żeby Łódź stawała się z dnia na dzień bezpieczniejszym i czystszym miastem, tak chcę, żeby również i te kamienice, łącząc w sobie właśnie to bezpieczeństwo, czystość, schludność i pozostanie tych kamienic jak najdłużej pięknymi, zagwarantować poprzez monitorowanie tej przestrzeni.
Do końca przyszłego tygodnia przeprowadzimy badanie rynku, żeby móc precyzyjnie określić, jaki to będzie wydatek i na początku października chcemy, żeby wybrana w postępowaniu firma zaczynała zakładać te kamery. To jeden z kilku pomysłów na oszczędności w ramach miasta kamienic. Kolejnym pomysłem jest zazielenienie podwórek w już wyremontowanych kamienicach. Także w tym roku chcemy, żeby co najmniej 6 takich podwórek uzyskało zieleń, żeby pojawiły się ławki, kwietniki, być może jakieś mini place zabaw, tak żeby mieszkańcom w tych odremontowanych kamienicach żyło się lepiej.
Chciałam również zwrócić uwagę na to, że staramy się wykorzystać w miarę możliwych środków potencjał budynków, tak żeby wygospodarować jakieś wspólne pomieszczenia, na przykład na rowerownię dla mieszkańców. Wiem, że takie pomieszczenie będzie tutaj, będzie również na Tuwima 16. Zresztą sami mieszkańcy często proszą nas o takie pomieszczenia, które uzupełniają jakby i dają większy komfort korzystania z budynku.